Imię i nazwisko?
E, Kazimierz Piotr Staszewski.
Pseudonim?
Kazik.
Wiek?
pięćdziesiąt sześć.
Miasto, dzielnica.
Warszawa od urodzenia do trzydziestego czwartego roku życia Śródmieście, a potem Mokotów.
Co robisz w życiu?
No, śpiewam. Nie mogę powiedzieć, że jestem muzykiem, bo nie umiem na niczym grać, ale śpiewam.
Jakie mecze Legii widziałeś w tym sezonie?
No widziałem tylko z Zagłębiem Lubin. E, ale na żywo, czy...
No, może można rozwinąć to.
No to widziałem na żywo tylko z Zagłębiem Lubin. E, no a w telewizji widziałem sporo. No, Jagiellonię ostatnią, Pogoń, e, Wisłę Nieszczęsną. E, jeżeli problem ze mną jest taki, że jak Legia gra, to ja też gram wtedy, nie? Przeważnie ludzie mają w weekendy wolne, e, <clears throat> a ja mam tak przeważnie czwartki, piątki, soboty, niedzielę zajęte. Więc, ale jak gdzieś w jakimś hotelu jest taka e, opcja, że jest e, telewizja e, z meczami ligowymi, no to staram się nie opuszczać.
Opcja. Twój pierwszy mecz na Legii.
To jest skomplikowana sprawa, bo mi się, mi się wydaje, że byłem tu na jakimś meczu, ale że to była Gwardia w ogóle, nie? Że, czy to możliwe? Oni pożyczali czasami stadion od Legii, no na przykład w Pucharze UEFA.
Mhm.
Pamiętam tutaj e, e, z Feyenoordem grała Gwardia.
Mhm.
E, natomiast e, świadomy taki, że już pamiętam, to był mecz e, Legia-Lech dwa zero.
Mhm.
E, I rok siedemdziesiąty trzeci chyba.
No to ładnie.
Jan Pieszko strzelił jednego gola, Deyna drugiego. To można sprawdzić.
Yy, no to jeszcze pierwszy wyjazd?
No rzadko byłem. Byłem e, e, dwukrotnie na wyjazdach i nie w grupie.
Mhm.
Raz byłem w Bytomiu e, i tam e, u, u, u rodziny. I tam poszliśmy na Szombierki, to był jakiś dramat, bo sześć zero w plecy było. I raz pojechałem, bo byłem w okolicy do Mielca, <clears throat> rok siedemdziesiąty ósmy, bodajże wtedy, kiedy Mistrzostwa Świata w Argentynie były, na Stal Mielec, Legia, porażka również dwa jeden. Nie, nie, nie przynosiłem szczęścia na wyjazdach.
Czyli tylko w plecy. Najgorszy mecz, jaki widziałeś?
Ha.
No to tu się dużo zdarzało, wiesz, rozmawialiśmy przed wejściem o tych kibicach, co dwadzieścia lat czekali, ja właśnie jestem z tej grupy, kiedy Legia z naprawdę składem klasy międzynarodowej e, ponosiła tutaj porażki z G K S-em Tychy czy, czy, czy z Arką Gdynia, jakieś takie nędzne zero jeden i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. No
To był, to były najgorsze takie e, beznadziejne mecze. Ale takim naj, najbardziej e, meczem, który mnie zniesmaczył, to było to słynne zero trzy w Zabrzu. Kiedy to zresztą <clears throat> tak się składało, że Kult grał wtedy jakiś koncert w Ząbrowie i to się e, kończył nasz taki skład, którym zaczynaliśmy. Dwóch kolegów powiedziało, że odchodzi, że, że, że nie ma to. I czekając na koncert, oglądaliśmy ten mecz. Tutaj pamiętamy, że tydzień wcześniej <clears throat> rozbili Widzew trzy zero i wszystko wskazywało na to, że jest...
Mistrz.
A, a tam e, polegli e, bez walki.
Najpiękniejsza bramka. <clears throat>
No więc długo mówiłem, że taka najpiękniejsza bramka to był gol Kazimierza Deyny z, też z takim w ogóle niesamowitym meczu z Odrą Opole tutaj.
pięć trzy.
Przegraliśmy pięć trzy, ale do przerwy było dwa zero i jeszcze Deyna strzelił na trzy jeden. To było coś e, zupełnie zaprzeczające prawom fizyki, bo ta piłka jakoś poleciała tak coś i w ogóle spadła Młynarczykowi w ogóle za, e, za plecami. Ale teraz to jednak chyba bym postawił na gola <clears throat> Thibaut Moulin na trzy dwa z Realem Madryt. To było coś, może nie była to jakaś taka efektowna, ale to był taki strzał, że dwa centymetry w tą albo dwa centymetry w tą i by nie weszło.
No tak.
Po prostu idealnie wcelował. No i był to, nawet mam zdjęcia w telefonie, bo po prostu podejrzewam, że e, tabliczka z napisem Legia trzy, Real Madryt dwa <laughs> nie, nie prędko w moim życiu będę mógł być świadkiem czegoś podobnego.
Tam gdzie miał. Tak. Jakiego nieoglądanego meczu najbardziej żałujesz?
E, wiesz, no w tym starym wywiadzie powiedziałem, że pewnie tego, co z dwanaście zero z Wisłą, <laughs> ale to jeszcze na świecie mnie nie było.
Mhm. Najlepsza atmosfera na trybunach?
No słuchaj, Legia Warszawa zdecydowanie. Na niewielu stadionach byłem. Byłem kiedyś, ale to były lata osiemdziesiąte, na Chelsea byłem. No to to się w ogóle... Natomiast teraz ja muszę się ze wstydem przyznać, że byłem po bardzo długiej przerwie na tym Zagłębiu Lubin teraz.
Mhm.
I nawet nie patrzyłem...
Oprawa tego meczu to było coś, kurde, naprawdę nieprawdopodobnego. Ja się patrzyłem nie na mecz, bo poziom był taki, to generalnie druga liga na Teneryfie, po-, podobny poziom.
Mhm.
Yy, natomiast się pat-, wiem coś, no bo tam, bo tam z Didim yy, <clears throat> czasami jeździmy.
A wiesz coś na ten temat? <laughs>
Yy, natomiast tu byłem po prostu zahipnotyzowany tym, co się dzieje na, na, yy, na trybunie za bramką tej po lewej.
Mhm.
Do tego stopnia, że nawet zorientowałem się, że się mecz zaczął, mówię, tu coś biegają w ogóle, to, to, a tu już, że trzecia minuta, czterdziesta sekunda, ja się po prostu jak po, ponakręcałem masę filmików, w ogóle zero rzeczy z boiska, tylko, tylko, tylko trybuny.
Mhm.
Coś niesamowitego.
Najzabawniejszy moment na meczu?
<laughs> No to było parę takich momentów. No były takie mecze, które pamiętam w ogóle z...
To jeden...
Tadeusz Nowak no, nokautujący obrońcę Garleja z Wisły. To było dosyć zabawny, a zarazem smutny moment był, jak czerwona kartka dla Deyny przez sędziego Suchanka pokazana w meczu z Górnikiem Zabrze, też przegranym jeden trzy. No a czy taki zabawny moment? Pamiętam, byłem na meczu z Dynamem Tbilisi, to był pierwszy mecz w Polsce po wprowadzeniu stanu wojennego.
To właśnie na
Jeżeli ktoś ze starszych ludzi pamięta, jak, jak, jaka to była tam forma wchodzenia, no to było to było jakieś trzy kontrole, macanki w ogóle i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
wyglądało. Mhm. Tak, to jeszcze o tym opowiem.
A mimo to kolega jeden pół litra wniósł i, i żeśmy <laughs> to spożyli na trybunie.
Najciekawsze wydarzenie na meczu?
No ja byłem takim, zresztą za, to może w, w późniejszych pytaniach będzie, ale bardzo dużym admiratorem Tadeusza Nowaka. Jak on tutaj właściwie w pojedynkę kiedyś Widzew rozbił meczem życia i cały stadion krzyczał Nowak do kadry i Gmoch go powołał do kadry, ale w tej kadrze jakoś zagrał chyba w meczu z Węgrami raz, no i zrezygnował. Także szereg bardzo, bardzo... W latach osiemdziesiątych chodziłem na trybunę odkrytą, nie na żyletę, ale obok żylety. No i raz jakoś tam się nie dostaliśmy i zawsze był spokój, w ogóle zajebiście było.
Mhm.
I raz poszliśmy, grała <clears throat> Legia z Lechem bodajże.
I tam poszliśmy na krytą, bo się nie, nie mogliśmy dostać na, na, na odkrytą. No i się okazało, że nagle ni stąd, ni zowąd w, w centrum ruchawki takiej bardzo, bardzo solidnej się znaleźliśmy.
Ulubiony zawodnik z obecnego składu.
No Pazdana lubiłem oczywiście, ale on już nie gra. No to chyba teraz tak jak patrzyłem, no to, to najsolidniejszy, najfajniejszy, no to Carlitos, no i Szymański.
Ulubiony zawodnik z przeszłości.
Tade, Nowak Tadeusz to Legii jest Prometeusz.
Najlepszy stadion, jaki odwiedziłeś?
Eee, nie, nie. Byłem w Manchesterze, na Manchesterze United, ale nie na meczu, tylko na takim zwiedzaniu stadionu.
Zobaczyć stadionu.
Nie wiem, jakoś wielkiej rewelacji nie, nie było, także pozostańmy przy naszej Legii.
Dobra.
Najlepszy stadion ma Legia.
E, najgorszy stadion?
No trudno mi współcześnie coś powiedzieć, no ale, ale, ale generalnie pamiętam, Lechia Gdańsk miała taki stary stadion, nie, nie za fajny.
Mhm. Pamiętam.
Eee, no i Polonia Warszawa, jak się tam tułała po różnych takich w ogóle dziwnych miejscówkach, no to Polo, Polonez Warszawa miał naj, w sumie najgorszy stadion, ale też fajny, bo on był em, w tym, e, pomiędzy blokami normalnie na, na, na osiedlu.
Aha, no tak.
To to taki e, e, najgorszy, ale miły.
<laughs> Najgorsze przeżycie?
No to najgorsze przeżycie to było w, w, chyba związane z tym zero trzy z Zabrzu. No i ostatni mecz tego sezonu, no to, to jednak e, e, to dla mnie niepojęte. No, w, wyglądało tak, jakby wszyscy dla tej Legii grali. Wszyscy grali, a oni nie chcieli, nie? I, i, i to przygnębiające dosyć mocno jest.
No niestety. Kto przyprowadził cię na Legię?
Słuchaj, wujek Marek. Wujek Marek to był, ja się wychowywałem bez ojca, bo tata, właściwie już jak się rodziłem, to małżeństwo moich rodziców to była fikcja, a jak miałem cztery lata, to on wyjechał do Francji, no i w ogóle au revoir z francuskiego.
Mhm. Mhm.
Więc ja miałem dobry kontakt z mężem siostry mojej mamy, który z kolei był kibicem, ale miał córkę.
Mhm.
Znaczy ta córka też, powiem ci, się, się zaszczepiła.
Chodziło.
No i on, on, on co prawda był z Krakowa i kibicował Krakowi, ale po przenoszeniu, prze, po, po, po przenosinach do Warszawy został, został kibicem Legii i on we mnie, przynajmniej w młodych latach, wyrobił nawyk, nawyk chodzenia na Legię.
Chodzenie. Jedna rzecz, jaką byś zrobił, będąc prezesem Legii.
No, Z ostatnich wydarzeń, no to bym tak lekkomyślnie nie postąpił z Jackiem Magierą. Kiedyś Jan Tomaszewski, który różne bzdury gada, ale też i czasem coś mu się wymsknie yy, yy, całkiem rozsądnego.
Mądrego.
Na pytanie, jaki byłby najlepszy trener yy, dla Legii, powiedział, Legia już miała najlepszego trenera, to był Jacek Magiera. I ja się z tym zgadzam, bo yy, poza całą gamą różnych cech, które go lokują w rzędzie najlepszych polskich trenerów, miał z tym miejscem jakąś więź uczuciową.
No tak.
Inni przyjeżdżają, no bo po prostu jest e, akurat dobra umowa o dzieło czy umowa zlecenie i, i tak to wygląda.
Luka w pracy. <laughs> Kogo zaraziłeś miłością do Legii?
Syna starszego Kazimierza też, tylko Kazimierza Pawła, a nie Kazimierza w odróżnieniu ode mnie.
Mhm.
No i tak.
Jak na twoją pasję reagują najbliżsi?
No Kazimierz to z, jak najbardziej pozytywnie. Młody, młodszy syn kompletnie nie interesuje się piłką nożną, więc jest to dla niego jakaś abstrakcja.
Obojętne. Abstrakcja.
A żona to w ogóle się dziwi, ale to nie, nie dlatego, że kibicuje Legii, tylko że w ogóle jak, jak takie coś można oglądać, jak, jak piłka nożna, przecież to, przecież to nuda. Mówi, mówi, e, najlepszy mecz to był, jaki widziałam, mówi, jeden mecz mi się w życiu podobał, to był e, Polska-Portugalia. Ona mówi, e, znaczy ona tak mówi, że najlepiej, a, a ja na to mówię, no ale ty karne widziałaś tylko.
Mhm.
No tak, no. Mówi, no to to jest ciekawe, mówi, a nie, a nie może być karny od, od początku.
dziewięćdziesiąt minut. Dobra, dzięki.
Dzięki.